Pączka na cztery zjemy. Na, na pięć. Jest. Chowamy. O, a to już się rozpuściło. To ja zjem tego jednego złamanego, a wy jedzcie pączki. Nie, to chodzi, ale ja nie mam noża. Czekaj, bo już nie zjem.
Pierwszy biwak.
Dobra, później, później poprawimy, no. Teraz zobaczymy, co to jest w ogóle.
Nie, nie Krzyśka, tylko Romek to już widział przecież. Co?
Coś nie bardzo ci odmachują.
Bo ja nie bardzo macham. No.
Dwoma rękami machać przecież.
E, Roman, strasznie jesteś upierdliwy, wiesz?
Ręce towarzystwo, ręce towarzystwo płynie jakieś, nie? Machasz do nich, a oni gówno.
Odmachali.
Tak?
Tu. No widzisz.
Nie widziałem.
Machali.
No i już nam ładnie pachnie.
Siekierkę, bo kurwa zdepczecie i kurwa zginie.
Robimy. Nie, nie, nie. Proszę mnie tam do stołu, ja robię zdjęcie.
Ja też zrobię.
Jak to ładnie pachnie? Kurde.
Dokument.
O, uwaga!
Coś płynie? To na co uwaga?
Silnik włączyłem.
Eee.
Ja steruję, ja to steruję.
A ja tu wiosłuję, kurwa.
Nie, no to wiesz, no trzeba...
Te głosy słychać?
On steruje, a ja wiosłuję.
Co?
Już zaraz idę, wam pomogę. Zaraz.
Biwak drugi dzień.
Nie lej kurwa po płocie.
To, to nagrywa.
I co, panoramę tu? Naokoło? Namioty, nie? Tylko ciebie.
A mnie?
<laughs> Ale nie zasłaniaj.
To już wam się spać nie chce?
No i co, koniec czy nie?
No naciśnij, start.
A, ja mówię, do kogo ty tam gadasz?
Nie, bo wiesz, jeden papier mamy. On nie wie, gdzie ja mam. Chodzi o papierek, wiesz.
A!
A teraz już wiem, gdzie lecieć. I nie wiem, czy prędzej do rzeki dobiegnę niż... No, przy takim kołku to będziemy siedzieć, hu, hu.
Hu, hu, hu. O, a żaba dalej skacze.
Gdzie?
No poleciała.
A to pieczona będzie?
Będzie pieczona.
Telefony wyłączone, rozłączone. Zośka się bawi w najlepsze. Mówi, nie ma kto jej piasku wy, wytrzepywać. Ze stringów. Kurde, w domu lata w takich po kolana, a tam nakupowała dziesięć par stringów. A gdzie Andrzej jest? Niech on powiedz mu, niech płynie za Mariuszem, no kurde, no. No też jest za tobą.
No tak, a... Weź mu zamknij. Adam, zamknij mu ten ten.
Koniec.
No.
Co ja tu widzę? Nic nie widzę, cholera jasna. W ciemno, tak, to, tak będzie. Potem się najwyżej <laughs> coś porobi. To jest, tak, to jest znakomity pomysł.
Gorzej tu, jak tam puściła, kurde, mówię.
Niech tamta puści.
Coś by się działo tam.
A w telewizji byś był?
Biwak numer trzy.
Na ile Panowie, ile chleba chcecie?
Ile tego chleba trzeba?
Dla nas jeden.
Bo to ja zadzwonię.
A tu jest woda, a jak nie tego, to się przyniesie. Bańkę z wodą biorę. Tu się gady palą. Bańka z wodą. Tam gdzieś jest. Ale tam woda jest jeszcze.
No
Ale tam kran jest z tyłu.
Moja już w robocie.
A moja baluje.
A nie no, już chyba albo ten... Odpoczywa.
A tam jeszcze patrzy?
Dajemy.
Dobry.
Czekamy i czekamy. Wszystko było w porządku, tylko takie muszki mamy tutaj i mało nas żywcem nie, nie zjedzą.
Oj, my też w lesie zjadły, w lesie akurat spadła.
Wsiadamy?
Kamizelki i siedziska są w tych, w lukach.
No to no dobra,
Bo tak mówię, żeby nie
Chociaż. Dzień dobry. O!